Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Sąsiadów z piekła rodem. Moi drodzy, rozpoczynamy kolejny sezon, czyli pojawią się nowe pięterka, a mianowicie chyba pierwsze piętro. Nie, drugie. Drugie piętro, bo na pierwszym jest kuchnia. Więc sztuka dla mamuśki. Dzień Matki. Z tej okazji mamin synkowaty sąsiad przygotował dla mamuśki specjalny prezent. Z pewnością spodoba się jej podobizna synalka. Aha, że jej podobizna, dobra, którą on zrobił. A może... A, czekaj. Gdzie on niby robi podobiznę synalka? No, mniejsza z tym. A może obraz? Olbrzymia rzeźba? Ręcznie robiona waza? Tak czy inaczej, sąsiad robi strasznie dużo zamieszania, to zaś nie podoba się Woody'emu. Dobrze. Dzień Matki, Dzień Matki, wiadomo, trzeba celebrować. O właśnie, i jest i nasze pięterko, ale jeszcze bez tego ostatniego pokoju, także bez ostatniego pokoju oraz bez piwnicy. Jak już są te wszystkie pomieszczenia, to tu się robi naprawdę tłoczno. I także tutaj dodatkowo tłoczno, znaczy się, źle to ująłem, nie tłoczno. Bardziej bym powiedział, że sąsiad biega z góry na dół, więc jest tak bardziej wymagająco. Okej, otwórzmy kosz na śmieci. Co my tutaj mamy? Chyba skórkę po bananach? Po bananie? Tak. Okej. Od czego by tu zacząć? A zacznijmy tutaj. Czemu by nie? Tu niech się glebnie. Kluczem ogarniemy temat. Będzie troszeczkę ciężko, coś czuję. Chyba się pospieszyłem, bo będziemy chyba potrzebować jakichś rzeczy, które są... Czemu? Czekajcie, czy on tu przybiegnie? On tu zaraz przybiegnie, tak? Co to za śmiech? Pierwszy raz go słyszę. A to było dziwne. Bardzo dziwnym powiedział.
Dobra, odcinamy ptaszka. Proszku tutaj trzeba dodać. Aha, i to będzie wszystko na ten temat. Myślałem, że jeszcze coś trzeba tutaj dorzucić, ale jednak nie. Także obserwujmy naszego ukochanego sąsiada. Ale muszę przyznać, że całkiem sprytne rozwiązanie do zrobienia, wiecie, tej wazy. Znaczy, tak, dobrze mówię, tej wazy. Spokojnie, sąsiedzie, to się przyklei. Jak on w ogóle wtachał taki wielki kamlot na to piętro? Weźcie mi powiedzcie. To jest tam nic, weź zobacz twój obraz piękny. Ale wiecie co, sąsiad byłby prawdziwym Polakiem, gdyby do tych pięknych różowych laczek miał jeszcze skarpetki. Och, to by wyglądało cudnie. To ciekawe, że Woody teraz wyjdzie obok niego i sąsiad nic mu nie robi. Chyba jednak koledzy to są. Następny odcinek w takim razie. Słoneczny poranek. Jaki piękny dzień! Aż się prosi o chwilę lenistwa na świeżym powietrzu. Sąsiad myje zęby, po czym prędzej rozkłada leżak... Aha, Boże. I czym prędzej rozkłada leżak na balkonie. W taki upał jego ukochaną roślinkę trzeba częściej podlewać. To zaś daje Woodley'emu wiele okazji, by doprowadzić sąsiada do szału. Zacnie, zacnie. W takim razie doprowadźmy go do szału, jak tylko się da. Oj! Chłop idzie umyć zęby od razu. Tak, po wypiciu tej kawki on będzie pruł umyć zęby, jeżeli wiecie. Coś mu tam dorzucimy. Dobra, dawaj ta skórkę. Pomarańczy. Mamy miodek. Tak, on idzie teraz pić kowkę. Dobra, tutaj na samej końcówce można przyspieszyć. Ptaszek tego nie ogarnie. To papuga właściwie. Możemy też zwinąć parasol na chwilę obecną.
Okej. Nie, celowo nie wykonywałem żadnego zadania tutaj, czy tam żadnej pułapki, ponieważ mamy kluczyk, którym będziemy musieli otworzyć apteczkę. O. Joć. Znowu Woody prawie, nie wiem, odwalił jakąś głupotę. Dobre jest też to, że on na chwilę obecną więcej do łazienki nie będzie szedł. Dobra, także możemy mu zamienić szczoteczkę. No i rozłóżmy też. Niech tutaj ma kombosa od razu. Czekajcie, mamy 6 żartów. Tutaj są dwa. Trzeci będzie kawka. A w sumie zróbmy tą kawkę. Niech ma niespodziankę. Wydaje mi się, że najlepszą opcją by było właśnie... No dobra, mniejsza z tym. Najlepszą opcją byłoby chyba zacząć właśnie od podtrucia tej roślinki. No ale trudno. To będzie pyszna kawka. Delicje. Dobra, trutka tutaj. Czy tam jakiś... Okej, glebę zaliczył. Możemy się w takim razie skitrać pod łóżeczko i obserwować naszego ukochanego sąsiada, jak się męczy. Ale te śmiechy z sitcomu, które są w tle, rewelacja, zwłaszcza ten gościu, który się śmieje. Ciekawy jestem, czy to jest... Skąd to jest wzięte? Czy to jest nagrane po prostu na potrzeby tej gry, czy jednak coś więcej? A, zapomniałem, że on będzie jeszcze raz szedł kawę pić. To kawa moim zdaniem powinna być jako ostatnia.
No, to by pasowało. Bo zrobilibyśmy tak, tą roślinkę. Wtedy on by poszedł do góry, by, wiecie, zaliczył babola z tymi kolcami. No i na tych brudnych zębach by się zakończyło. I podejrzewam, że zachowalibyśmy tą ciągłość. Pamiętam, że kiedyś nie mogłem skumać, dlaczego nie chce się wysmarować tym olejkiem, a miałem cały czas parasol rozstawiony. I główkowałem, główkowałem, no przecież dodałem, czemu on się nie chce wysmarować? Potem najeżdżam, patrzę, naprawdę nie wpadłem na to, że parasol mu daje cień, on nie potrzebuje olejka wtedy. Jak w ogóle papuga ogarnia, że to po krokach? Że słyszy Woody'ego, a jak sąsiad tupie, to śpi sobie w najlepsze. Ciekawe. Biedna roślinka. Mogliśmy ją oszczędzić. No i pięknie. Trochę mało punktów, ale można było to rozegrać lepiej, tak jak mówiłem. Mniejsza z tym. Następny odcinek. Prosiak. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe. Małego prosiaka. Trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga, Chili, też ma niezły apetyt i opycha się płatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje chyba na drzemkę. No ale przecież jest jeszcze Woody. Dokładnie tak, dokładnie tak. Woody na posterunku gotowy za wszelką cenę uprzykrzyć życie sąsiadowi. Tak jak sąsiad robił to Woody'emu. Zemsta jest słodka. Jaka w ogóle tuba chipsów tutaj jest u góry. Ło! Sąsiad chyba jest fanem pikantnych rzeczy. Dobra, zdążymy. Tu jakiś mały chemik widzę. O, no spokojnie zdążymy.
Dobra, ze śmietniczka jeszcze byśmy coś wyciągnęli. Pewnie znowu skórkę banana. Tak. Szybko, lodówka. Szybko. Dzida. Uf, uf, uf. Zdążyliśmy. W takim razie chodźmy do góry, bo będziemy potrzebować właśnie kluczyk do prosiaczka. Schować się pod łóżko naszego kochanego sąsiada nie będziemy mogli niestety, ale nie ma problemu. Dobra, tutaj nic z szuflady nie wyciągniemy. Kaktusik, cyk. Dobra, chyba zdążymy, co to wszystko zrobić. Kaktusik w sumie możemy już teraz zrobić, bo on raczej nie będzie tutaj. Szpileczki damy na sam koniec. Sos tabasco. No właśnie, jeszcze nie gotowe. Dużo do zrobienia będzie, cholerka. Mam nadzieję, że zdążymy. I właśnie nie pamiętam teraz, czy mogę normalnie chodzić jak on śpi. Chyba nie. Chyba raczej muszę się skradać. Dobra, będziemy mieli dużo czasu na to raczej. Co on tam niby otworzył? Dawaj, dawaj, Woody. 40% już. W ogóle jakie ten sąsiad ma szybkie drzemki. Też bym tak chciał. Ja jak sobie strzelę drzemkę, to śpię, kurczę i śpię. Dobra, róbmy tak. Tak. Nitrogliceryna. To będzie bombowy efekt, moi drodzy. Jak nie? Nie, no jak nie? No, wypuszczaj mi tego prosiaczka. Przydałaby się ta skórka raczej w tym pokoju niż w tym, ale nie szkodzi. No, też się wściekł. No, to mi wystarczy. Dobra.
Cyk. Ale wiecie co? Ugrzecznili tę grę. Ugrzecznili ją bardzo, dlatego że zobaczcie, położyli te pineski tutaj. A pamiętam, że w oryginale to chyba było tak, że wystawały takie kolce normalnie jak te łóżka. Nie wiem, jak one się nazywają, ale wiecie, ci mnisi, co leżą na tych łożach z kolcami. Dokładnie tak to wyglądało. Dobra, kupal poleciał. No, nitrogliceryna dosyć bombowa rzecz. Przy wstrząśnięciach. To skąd ty masz tą butelkę? Przecież to wybuchło. W ogóle nitrogliceryna w małym chemiku? Kto takie coś stworzył? To mnie zastanawia. To one muszą być wybitnie ostre. Chyba że papuga tak nie znosi tego pikantnego smaku. No dobra. Wskakuj na łóżeczko. W ogóle skąd ty niby masz klucz? Przecież ty nie masz klucza. Przecież ja mam klucz. Aha, to musiałem go zostawić w drzwiczkach. No ja, no dobra. To się niestety nie udało. Poirytowania zrobić ostatniego. Ale kolejny odcinek zakończony sukcesem. Co my teraz mamy? Teraz mamy czas na grilla. Tak jest, moi drodzy. Aż się tęskni za tym grillem. Teraz jesienna pora, no to raczej na grilla ciężko, chyba że elektryczny w domu sobie ktoś odpali. Na przykład ja tak lubię sobie czasami zrobić, ale to nie jest ten smak, wiadomo. Czas na grilla. Nikogo chyba nie zdziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. <laughs> Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek. Ciekawy jestem, czy kiedyś uda mi się ten opis przeczytać bez żadnej pomyłki. Coś czuję, że chyba nie. No to świnka, widzę, nie skończyła za dobrze.
Nie pamiętam jeszcze, czy tutaj w tej części, ale w pierwszej części, w tej oryginalnej, była na przykład głowa świnki powieszona na ścianie jako trofeum. Dobra, ziom idzie zraszać grilla piwskiem i zapija wszystko winem, tak? Dobrze rozumiem? No to niezłe ma kombo. Dobra. Co my tu mamy? Ocet. No, ocet się świetnie nadaje do jednej rzeczy. Czekajcie, bo mam wrażenie, że o czymś zapomniałem. Ale o czym? Ten kapeć mi jeszcze brakuje. I wydaje mi się, że zaczniemy stąd. Znaczy z góry oczywiście. Jak sobie upichci. Dobra, czy kapcie... Ła! Zapomniałem. Yo. Tak, tu są kapcie. Okej. Wszystko jasne. Teraz jak on tutaj będzie, to chyba nie zaśnie. Wiecie co, a przejdziemy się. Tam olać temat. Szybko, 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 szybko. Szybko! Okej. Dawaj klapciocha. Klapcioch elegancko tutaj się spisze. Szybko, szybko, żeby zdążyć pod łóżko. Szybko pod łóżko. O, zdążyłem. Dobra. Klapciocha za chwilę dopiero weźmie. Przyspieszony porost roślin to tutaj. Benzyna łatwopalna do piwerka wjeżdża. Okej. I tutaj winko i... Proszę ja was. Dobra, dawaj tutaj mu wrzucimy tą skóreczkę. Niech się tutaj glebnie. O, czekaj, czekaj. O, dobra, dobra, jednak nie. Cholercia, bym miał więcej czasu na to. No nieważne. Dobra, Stars będzie jadł podeszwę.
Swojego laczucha. Trochę mi się tutaj nie pokrywa. Ten banan raczej nie byłby taki śliski na takim dywanie. Już prędzej na tej podłodze drewnianej. No ale coś tam znam. Dobra. Hopka. I śmigamy czym prędzej tutaj. O, ale fire. <laughs> Dobra, włączmy kamerkę. Obserwujmy sąsiada, jak sobie tutaj radzi pięknie. To będzie bardzo, bardzo dobrze upieczony kapeć. No właśnie, on nie zacząłby się topić? W sumie plastikowy jest. Ale sąsiad to jest twardy gość, prosto z grilla, wiecie, ręką bierze z tego steka. Nie wiem, gdzie on go wsadza, ale potem nagle wyciąga go na talerz. <laughs> Jak to wygląda? Usmażony kapeć. Pięknie. Szybko popij, popij octem. Zrobi ci się lepiej od razu. Kurczę, już myślałem, że on idzie do mnie, ale się przestraszyłem. Ach, wzruszające. No i to wyszło idealnie. Tak to bym chciał robić każde. Ej, czemu zjechał na dół? Dobrze. Wielkie pranie, moi drodzy. Czas na wielkie pranie. Dzisiaj sąsiad urządza wielkie pranie. Najwyższy czas odświeżyć brudną bieliznę. Zanim jednak wyprane ubrania trafią do szafy, trzeba je jeszcze wysuszyć i wyprasować. Ale znając Woody'ego sąsiada, czeka o wiele więcej roboty. No i co? I pojawia się tutaj piwnica oraz chyba ten pokój u góry. Tak. O, jak widzicie, nie ma głowy prosiaka. Co jest? Przestraszyli się? W sensie poprawnie chcieli być, czy co? Dobra, on bierze proszek i chyba idzie do pralni. Czemu on ma proszek w ogóle w kuchni? Bez sensu. No mniejsza z tym. Dobra, do piwnicy też będę musiał jeszcze podejść, na pewno. Ale muszę najpierw pozbierać fanty porozrzucane tutaj po tym. Ble. Czekaj. A, okej, idzie dobrze.
<clears throat> Pod żerdzią. Karma dla ptaków, właśnie. Dobra, płatki mydlane. Ze śmietnika pewnie znowu skórkę banana. A nie, przepraszam. Uszkodzony stary kabel. Czyżby jajko? Nic nie ma. O, proszę. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Taka winniczka ładna. Czy tam półka na wino? Okej, z warsztatu wszystko wzięte. Chociaż poczekajcie. Wino, wino z praniem. Suszarkę rozdupcymy. Z szczypcami i zrobimy małą pułapkę elektryczną. To jest ciekawe. Głowy świni nie pokazują, ale takie zabójcze porażenie prądem to już jest jak najbardziej spoko. Logika. Naprawdę świetna logika. Płatki mydlane w ogóle. Czekajcie, do czego to było? Nie pamiętam. Szczerze mówiąc. Ach, a dobra, już wiem jeszcze, co trzeba zrobić. Dobra, niech go pies zawoła. Będę miał dzięki temu więcej czasu na pozbieranie fantów tutaj u góry. Dobra, nie ma nic. Szybko, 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 szybko. Będziemy potrzebować... O, patrzcie, sąsiad sobie gra w sąsiadów. <laughs> Ale papugi już głowę dali. Dziwne. Czy co, płatki mydlane to tutaj? Tak. Dobra, czy się uda? Sąsiad na razie się glebnął tylko na kuleczkach. Dobra. I teraz dzida do góry. Oj, to jest taka zawsze trochę nerwowa sytuacja. Okej, piękne, piękne różowe gadki. Zabarwione winiaczem. No co, on nie widział, że ta pralka jest taka uwalona tego? Aj, ty sąsiedzie, sąsiedzie nasz. Jesteś mało spostrzegawczy. Niestety bystrością nie grzeszysz. Ale zobaczcie, już w tamtych czasach pralkę i suszarkę miał normalnie. Skubany. I tak samo w piwnicy jak ja.
<clears throat> Tutaj się szczai, że jest syf. Wygląda bardziej jak jakieś bobki niż ziemia. Pamiętam, że do tego rozcięcia odkurzacza, czy tam worka odkurzacza też dochodziłem długo. Bo po prostu wysypywałem tę ziemię, on odkurzał i mu... Co jest? On się w ogóle tego nie wścieka. Powinien się wściec. Ja bym się wściekł. Okej, teraz nastawi sobie żelazko. Będę musiał szybko tu kicnąć. Siup. Dawaj, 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 dawaj. Siup. Dobrze. To jest niestety, ale szybka akcja tutaj. I tak dobrze, że nie przeszło na wylot. Bardzo ciepło musi być na dworze, skoro mu to tak wszystko szybko schnie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Uciekaj. No. I ten ostatni żarcik możemy sobie obejrzeć wspólnie na kamerze sąsiada. Ale on miał w domu jeszcze łosia i zebrę? I tam chyba lisa? Czy co to tam było? Chyba że on na polowania, bo tam jest taki jeden odcinek z polowań. Z polowaniami jakby związanym. Ale powiem wam, że jak dla singla to sąsiad ma bardzo duży dom. No więc tak. Trzy ostatnie odcinki z pierwszej części sąsiada czekają nas w następnym odcinku. A za dzisiaj dziękuję wam ślicznie. Trzymajcie się ciepło. Na razie.